Którzy głosowali, bardzo miło wręczyć nagrodę dla piłkarza miesiąca kwietnia, dla Jacka Kiełba. Ogromne brawa. Jacek Kiełb, piłkarz kwietnia, nagroda od sponsora dzisiejszego meczu, od firmy B W A. A teraz, szanowni państwo, wszystkie barwy w górę!
Tyle było dni.
Z jednej strony gratuluję przede wszystkim Koronie sukcesu, zwycięstwa. Dla nas to była porażka bez konsekwencji. Musiałbym dużo mówić na temat też również naszej gry, być może błędów, ale tak jak mówię, porażka bez konsekwencji. Bardzo się cieszymy, że osiągnęliśmy cel, jakim jest awans do europejskich pucharów.
Oczywiście spotkanie należało do bardzo udanych z naszej strony. Myślę, że dwa momenty były w tym meczu istotne. Pierwsze, że bramka ze stałego fragmentu i drugie strata przez Ruch jednego z zawodników, musieli grać w dziesiątkę. Natomiast warte podkreślenia jest szczególnie druga bramka po akcji wielopodaniowej. Myślę, że będę sobie puszczał tą bramkę przez jakiś czas, bo chyba była najładniejsza w całej rundzie. Przede wszystkim dziękuję chłopakom, wszystkim zawodnikom za tą całą rundę. Wyszliśmy naprawdę z trudnej sytuacji.
Nikt nie śnił, nikt nie marzył o tym, żeby zająć szóste miejsce. My jesteśmy bardzo zadowoleni, zadowoleni z tego, że to nam się udało. Tym bardziej, że graliśmy u siebie. Ostatni mecz wygraliśmy go trzy zero z bardzo atrakcyjnym przeciwnikiem z Ruchem Chorzów, który gra w pucharach.